Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Mario & Luigi Dream Team. Poprzednio skończyliśmy na rozpoczęciu właściwie dosyć długiego questa i zastanawiam się, czy chcę wszystko, co tutaj w Wakeport zostało, wyprzątnąć teraz i dopiero potem kontynuować fabułę? You know what? Myślę, że to jest dobry pomysł, dlatego ja się teraz tym questem zajmę. I pierwsza rzecz, jaką mamy zrobić, to znaleźć osobę, która chciałaby pluszowego Zeekeepera. Tutaj też nie ma. Ja szukam pluszowego Zeekeepera, ale jest wszędzie wyprzedany. Jest taki popularny. No proszę, proszę, a co my tu mamy? Co? Czy to... Pluszowy Zeekeeper! Mój dzieciak mnie ciągle o to męczy. Proszę, zmiłujcie się. Czy mógłbym was prosić, żebyście mi go dali? Bierz. O tak, dziękuję wam bardzo. Mój dzieciak oszaleje na jego widok. Muszę wam się odwdzięczyć, weźcie to. Dostaliśmy rzadki owoc. Wydaje mi się, że to też jest dosyć rzadki przedmiot. Ale mojego dzieciaka to w ogóle nie obchodzi. Jest to owoc i przypomina mi o kimś. O kimś głodnym unikatowych smaków w Hotel District. Co się tak rozglądasz, kolego? Misja numer 1 podczas podróży to spróbowanie lokalnej kuchni. Będę taki szczęśliwy, jeśli zjem jakiś rzadki owoc. Jeśli znajdziecie jakiś, proszę powiedzcie mi. Możemy ci go nawet dać. Ło, co to? Czy to jest owoc z tej wyspy? Muszę go spróbować. Mogę go wziąć? Bierz. Jej, dziękuję. Jestem taki podekscytowany. Wymienię się z wami, proszę, weźcie to. Świeżo wysrane jajko Yoshiego. Zgaduję, że już widzieliście takich mnóstwo. Ale ktoś w pobliżu centrum... A jak ktoś w pobliżu centrum wycieczkowego chciałby je zobaczyć. A chce je zobaczyć ten właśnie tutaj Toadie. Panie Mario, panie Luigi, jak leci? Widziałem tu mnóstwo Yoshich na tej wyspie. No dobra, powiem wprost. Zawsze chciałem zobaczyć jajko Yoshiego.
Chwila, moment, panie Mario, masz jajko Yoshiego. O rety, mogę je zobaczyć? Serio mogę je wziąć? Dziękuję bardzo. Wow, te kropeczki są takie ładne. Są takie, jakie ja mam na głowie. A, jesteśmy tacy podobni. Hej, wiem, że to nie jest zbyt dużo, ale weź się to. Zdjęcie Peach. <laughs> Okej. Strzeliłem tę fotkę, kiedy wylądowaliśmy na wyspie. Wiedza, że księżniczka mojego kraju jest taka popularna, przepełnia mnie dumą bycie w jej personelu. Good for you, bro. I tutaj mamy dwie rzeczy właściwie i myślę, że jedno i drugie można obcykać. Pierwsza rzecz, ten gościu będzie chciał zobaczyć <laughs> zdjęcie Peach. Słyszałem, że księżniczka Peach jest na Pi'illo Island. Ale nie mogę się z nią spotkać, bo utknąłem, badając te ruiny. Serio, jestem jej największym fanem. Nie kłamię. Po prostu wytrzymać nie mogę. To... Nie wierzę, czy to... Zdjęcie Peach? Proszę, mogę zobaczyć? Wow, mogę je wziąć? Serio? Dziękuję. Znaczy, wiem, że to tylko zdjęcie, ale jakie zdjęcie? Proszę, żeby wyrazić moją wdzięczność, weźcie to. Ziom jest hardcore simpem. Książka o ruinach. To super rzadki poradnik, tylko my badacze możemy je mieć. Zabawne, bo jakiś wariat szukał jej w sklepach, ale nie jest na sprzedaż. Możecie mu go pokazać. Ale zanim to zrobimy, mamy tutaj oczywiście kolejne wrota, za którymi chowa się... Znaczy chowa. <laughs> Został uwięziony Pi'illo, więc let me just quickly... Okej, to zdecydowanie dało się zrobić łatwiej, ale nie wiem, akurat tak mi pasowało i wyszło. Więc ja się tym teraz będę przejmować. No to są jeszcze fasolki, ale fasolki na razie mam... No, wiecie gdzie.
Dobrze, jak to tu wygląda? No, ja oczywiście nic nie widzę, a teraz? That's more like it. Tutaj na pewno będzie jakiś stworek. Ticksquawk? Jest pusto. Ha. Okej. I guess 1-0 dla gry dzisiaj. O, Lucky Gloves. Co one robiły? One po prostu dają boost do stash. Nie, zwiększają szanse na Lucky Hits. Czyli lepiej. <laughs> Nie, jakby, sorry bardzo, ale ja się trzymam opinii, że stash w tej grze jest, no powiem wprost, dosyć useless. Tym bardziej na początku gry. Pod koniec gry to się zaczyna robić jakieś przydatniejsze, ale daje nie opłaca się tego levelować. No to później jest gear. <laughs> A i wróciłem do normy. Słyszałem tyle głosów, będąc w otchłani. O, jak ja czekałem, by do niej dołączyć. Czekałem, żeby znów móc cieszyć się życiem. I teraz mogę, dziękuję. Epicko. Dobra, to teraz wracamy do naszego questa. Okej, poszukiwany przez nas jegomość jest... O tu. Nie, wróć, drugi. Fuck off. Actually, wait. Tu jest. Hejo! Świetnie, że jesteście. Właśnie miałem wątpliwości do tego wyglądu. Więc jak wygląda w waszej opinii? Czy wyglądam uroczo? Bardzo. Ale poważnie? Czy jest piękne? Bardzo. Tak mówisz? Okej. A czy jest atrakcyjne? Pewnie. O, jestem taki szczęśliwy. Okej, jeszcze jedno pytanie. Czy wyglądam lepiej niż Peach? Know your limits. Myślicie, że jestem tak piękny jak księżniczka Peach? W ogóle fun fact. Jeśli się na to odpowie, że wygląda lepiej niż Peach, to się zdenerwuje i powie, mówisz tak tylko, żeby być miłym. <laughs> Więc trzeba ich trzymać na równi. Zrobiliście mi dzień. Witaj pewność siebie. Proszę bardzo, podarunek ode mnie.
Super Candy. Zawsze przyjmę. Ta, powodzenia ci życzę, nie znajdziesz już nic lepszego. I tu jest nasz jegomość, który chce książeczkę. Wiem, że to trochę szalone szukać książki w sklepie z ciuchami, co? O, nie widzieliście jej? Książka o ruinach. Jest najrzadszym poradnikiem o tym miejscu. A jako entuzjasta przewodników... It really tells me. To bardzo przywraca moje strony. Lubię ten zwrot, to jest tak głupie. Przeszukałem wszystkie półki w centrum wycieczkowym, ale nic z tego. Może nikt jej nie sprzedaje. Chciałbym ją znaleźć. Wow, ta książka, czy to może być książka o ruinach? Proszę, dajcie mi ją. No dobra. Nie macie pojęcia, jak bardzo się cieszę. Dziękuję. Wiem, że to nie jest wiele, ale muszę wam coś dać w zamian. O nie, to ona. Kolejne nawiązanie do Superstar Sagi. Unfold as it is. Queen Bee. Dlaczego? Co myślicie? Ładnie wygląda, co nie? Ten duży, przepiękny uśmiech. Ja nie wiem, czy ten uśmiech jest przepiękny. <laughs> Mnie przeraża. I te gęste włosy. Każdy binisz uwielbia ich królową, wiecie? W sumie przypominam sobie o takim jednym, co tęskni za domem. Pewnie to zdjęcie poprawi mu humor. Okidoki. No to witamy z powrotem w Hotel District. I tutaj chowa się ten koleżka. No co, serio, gość, czy nie mogę spędzić czasu sam ze sobą? Zastanawiałem się, co ludzie w domu mogą teraz robić. Zastanawiałem się też, jak nasza królowa się trzyma. Więc tak wygląda tęsknota za domem. Wow. Ha? To, co tu macie, czy to... To... Zdjęcie królowej! Proszę, mogę je wziąć? Tak, królowa! Oj, ten jej piękny uśmiech. Jestem taki szczęśliwy, dziękuję bardzo. Chciałbym dać wam coś w zamian, ale nic nie mam. No, chwila. Przecież mam.
Proszę. I mamy zagubiony aparat? To nic wielkiego. Coś, co po prostu znalazłem leżącego gdzieś. I mean, ja rozumiem, że znalezione nie kradzione, ale bro. Zgaduję, że osoba, która zgubiła ten aparat, go teraz szuka. Is bro stupid. Okej. Okay. Jeśli ja bym coś takiego zgubił, wybrałbym jakieś wysokie miejsce, jak dach. Mhm. A nie sądziłem, żeby dać do jakiegoś miejsca, do którego często ludzie chodzą, żeby takie rzeczy odzyskać. Bro is not the sharpest tool in the shed. Cześć, Toadie, szukasz może aparatu? Mario, Luigi, hej. Widzieliście może gdzieś mój aparat? Chyba go zgubiłem gdzieś tutaj. O rety, to on, to mój aparat. Mogę go odzyskać? Nie. O, chodź tu do mnie, aparaciku. O, jesteście najlepsi. Chciałbym wam dać coś w zamian, a ja nie mam przy sobie nic. O, chwila. Znalazłem coś podczas szukania mojego aparatu. Widzicie to miejsce, gdzie są dwie fontanny przy wejściu do miasta? Okej, to gdzieś przy tej jasnozielonej trawie między parasolem a fontanną po lewej. Co, widziałem, jak jakiś ptak coś tam zakopywał wcześniej. Nie wiem, czy wam się przyda, to może być, nie wiem, jakieś ziarenko. Ale cokolwiek to jest, na pewno możecie je wykopać. Jeśli chcecie to sprawdzić, to lećcie. I mean, może ktoś będzie chciał jakieś ziarenko? Problem w tym, że to nie jest ziarenko, to piloring. To jest po prostu starożytny pierścionek. I ptaszek go tak po prostu zakopał. Ciekawy plot. Ale znam osobę, która z chęcią taki pierścionek przyjmie. Ho, czy to... O rety, to piękny starożytny piloring. Wy nie tylko wyglądacie fajnie, wy jesteście fajni. Hula oszaleje, kiedy go zobaczy. Okej. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Zapytam ją, czy za mnie wyjdzie.
Hula! Aha, ale zbiegowisko. Hej, Hulo, co się dzieje? Proszę... Dla ciebie. O wow, ale piękny pierścionek. Jestem taka szczęśliwa. Jeszcze... Czy... Co jest z tobą? Czy wyjdziesz za mnie? O, to takie miłe z twojej strony. Jaki piękny pierścionek dla mnie znalazłeś. Tak, on znalazł. Moja odpowiedź to... Oczywiście, że tak. Hurra! Zawdzięczam to wszystko wam. Dobra, to dotrzymam mojej strony umowy. Tak jak obiecałem. One Up Mushroom, Heartbeat DX, Rallyware i Sap Hammer. Banger Gear. Spisaliście się. Jesteście super. No i teraz na siebie patrzą. That's cute. Dobra, to może najpierw zobaczmy, co to wszystko tutaj robi. Rallyware jest bardzo fajne, bo leczy 1 BP za każdym razem, kiedy oberwiemy. Myślę, że to jest dobry pomysł, żeby wziąć na to, co mnie teraz będzie czekało. I będzie jeszcze idealnym połączeniem wziąć do tego Sap Hammer, który ma szansę obniżyć siłę uderzonych przeciwników. I'm just saying that shit is a banger. Luigi dostanie Iron Ball Hammer, bo zwolnił się i fajnie jest mieć jakiś efekt, nie? Bo chyba nic mocniejszego tutaj nie ma. I lied, DOB Ham... Co? Guys, kiedy ja to nagrywam, jest 11 lipca. Ja nie mam teraz urodziny. <laughs> Ja mam urodziny za ponad 2 miesiące, what the fuck? <laughs> Czemu to aż tyle już damage'a dodaje? Ile to ma? Aha, 30... Dude. Gdyby nie fakt, że Iron Ball Hammer ma genialny efekt dodatkowy, ten młotek byłby banger. Ale 30 just like that? O, wait, Luigi też może dostać nie Challengeware, tylko Retributionware. Zawsze coś.
Wróć. Jeszcze Heartbeat DX mogę dać Luigiemu. O, jakie piękne liczby! Love to see it. Dobra, i jak to tam z czasem wygląda? Ten quest zajął o dziwo dość dużo. Nie podoba mi się to. Okej, ale jak już tutaj jestem, to myślę, że możemy przejść do następnej części. A, czy ja muszę serię aż tak na oku? Okej, dlaczego łażę jeszcze po dachu? Ja wiem, że tutaj już nic nie zostało, ale musimy zejść tu. Tak! Nie! Super. Razem zeskoczyliście. No to <laughs> to tyle. Obrócę się w pył na <laughs> obcej wyspie. Nie wierzę, jestem dorosłym Toadem i nadal się zgubiłem. Tak zgubiony, że skończyłem w takim miejscu. A tak się cieszyłem, żeby was zobaczyć tam do góry. Chciałem was poprosić, żebyście mnie wciągnęli na górę. Ale razem zeskoczyliście. Jak my teraz mamy się stąd wydostać? Panie Mario, panie Luigi, zróbcie coś. Wow, nie mogę pozwiedzać. Ziomuś się boi, że ja sobie pójdę. Sincerely, fuck you. Nie mógł tym pustym łbem przydzwonić w przycisk. Ło, to działa. O, jesteście najlepsi, najlepsi. Mhm. Frajer jesteś. Consider the following. Ło. Woda. I most. Poza tym tutaj jest Lil Massive, na pewno by Toada wyciągnął. Dobra. <laughs> Overthinking. Ale co my tutaj mamy? Ja, to jest wariant znacznie łatwiejszy <laughs> niż z czym już się dzisiaj bawiliśmy. Ale i tak trzeba się bawić w obracanie tego naokoło. I otwieramy ostatnie już wrota. Szkoda, bo lubię takie właśnie zagadki.
I co tam się chowa za tymi wrotami? Ja się tak zastanawiam, czy może na dzisiaj już zakończymy, no bo przecież wow, mamy tutaj save block. Yeah, you know what? Myślę, że najlepszym wyjściem będzie po prostu zakończyć na dzisiaj. Dzięki wam wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Dzisiaj myślę, że ten właśnie odcinek był poświęcony temu sidequestowi i tak będzie najlepiej, żeby nie wciskać za dużo rzeczy naraz, a ten quest jednak no jest specyficzny i jest długi. Nie wiem, ile ten odcinek będzie miał, ale nawet jeśli będzie po prostu taki krótszy, a następny na pewno zrobimy dłuższy, bo następny nadchodzący segment chcę w następnym odcinku całkowicie skończyć. Więc dzięki za oglądanie i do następnego. Na razie wszystkim. Bye bye.